Jak powiększyć usta przy użyciu konturówki czerwonej i uwydatnić przy użyciu błyszczyka? Na początek użyję konturówki, którą przede wszystkim robi obrys, czyli z wiekiem ten zarys ust jednak troszeczkę zanika, ale, ale również troszkę je powiększę. Pierwszy obrys, delikatnie powiększający, nie wygląda to ciekawie, ale odrobinkę, odrobinkę jakby drugi raz poniżej, żeby zrobić takie ombre. Delikatnie można, oczywiście kredeczkę zamykamy, bo są one wodoodporne, bardzo trwałe, ale trzeba je zamknąć. I teraz użyję nie czerwieni, ale takiego berry błyszczyka. Po pierwsze uzupełnię sobie w tej konturze, więc już te usta będą większe, ale też będą delikatnie błyszczące, czyli takie bardziej, im więcej damy błyszczyka, tym one będą bardziej takie uwydatnione. Ja dałam troszkę, a i takie ombre. Jak się podoba taki, taki look czerwony, czerwony połączony z e, berry, z bardzo takim intensywnym różem.